Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam przedstawić i zrecenzjować tą oto sporą makietę. Przedstawia ona bitwę pod Łomiankami w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Jest ona dość spora, a ja zabieram się za opowiadanie. Z tyłu makiety widać y, okop polski podzielony na dwie części. W pierwszym z nich znajduje się czterech polskich żołnierzy. Jeden z nich ładuje karabin y, Mauser i praktycznie wszyscy z tego okopu mają Mausery. W tym miejscu jeszcze widać kilka karabinów i jeden ciężki karabin maszynowy. Na biurku widać Stena i lornetkę. Tak się prezentuje pierwszy okop żołnierzy polskich. W drugiej części tego okopu, który oddziela mała chatka, która dzieli te dwa okopy, znajduje się aż siedmiu polskich żołnierzy. Czterech z nich ma Mausera, jeden operuje ciężki karabin maszynowy na stojaku, a jeden z nich trzyma Browninga. Tak się prezentuje druga część tego okopu. Na środku tej makiety, w tamtym wydarzeniu na środku polany, widać kilkunastu żołnierzy polskich, którzy polegli, ponieważ wybiegli z okopu, no i zostali oni zabici przez armię niemiecką nacierającą. Widać żyjących to trzech operatorów armaty, jednego polskiego oficera z, z, ze zwykłym pistoletem i drugiego marszałka, który biegnie z karabinem maszynowym M P czterdzieści. Widać także sanitariuszkę, która wciąga do okopu rannego polskiego żołnierza. Jak się można przyjrzeć, widać wiele innych żołnierzy polskich, którzy właśnie polegli. Lewy górny róg makiety obejmuje P A K trzy przecinek siedem. Jest to lekka armata niemiecka, operuje ją trzech, tak jak ze strony polskiej, trzech operatorów armaty. Ze strony niemieckiej widać bardzo wielu żołnierzy, których poległo, a przy armacie znajduje się jeden celujący oficer, który ma lornetkę i wydaje polecenia ze strzału. To jest ten i ten, który ładuje armatę. Od strony niemieckiej, od strony żołnierzy, którzy nacierają, wielu z nich poległo. Widać także jednego polskiego kapitana, który zabija jednego z oficerów bagnetem. Pre-, pra-, pewnie polegnie, ponieważ szarżuje tu, tutaj wielu żołnierzy niemieckich, no i pewnie zaraz zostanie on zabity. Tutaj obok drzewa widzimy, yy, żołnierza Wehrmachtu, który operuje, y, karabin Mauser i w oddali widać, y, tą armatę polską. W pobliżu okopu polskich żołnierzy widać tą armatę polską i dwóch operatorów, ładującego kapitana i jednego z żołnierzy, który operuje ciężki karabin maszynowy na stojaku. Widać flagę polską.
No i jeszcze tutaj mogę dokładniej pokazać ten y, okop. Jakieś beczki tutaj są, worki z piaskiem, drabinka. No tak się ta makieta prezentuje od boku. Podsumowując, makietę budowałem około dwóch i pół godziny. Bardzo mi się ona podoba ze względu na tę dużą ilość piaskowych klocków. Użyłem tutaj bardzo dużo figurek, około czterdziestu. Mam nadzieję, że film Wam się bardzo spodobał i zostawicie łapkę w górę. Brakuje jeszcze dwóch subskrypcji do stu, więc bardzo Wam za wszystko dziękuję. I jeszcze ważna informacja, piszcie komentarze. Yy, mogą być także tam yy, rzeczy, które mogę poprawić, więc naprawdę bardzo Wam dziękuję za wszystkie oceny i informacje, bo naprawdę bardzo się przydają. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Do następnego. Cześć!